Witajcie! Dziś z muzycznym wstępem, bo jak żeby inaczej, skoro jest nas już ponad ćwierć miliona na kanale! Kurde, gdybym kilka lat temu usłyszał, że będzie nas tak dużo, to pewnie ciężko by było, żebym w to uwierzył. Ale tylu nas właśnie jest, dlatego mówię, biorę akordeon i zagramy, zaśpiewamy sto lat! Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Sto lat, sto lat, niech żyją, żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. A kto widzowie? Niech gwiazdka pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech pod stołem zaśnie. A kto zdrowia nie wypije, niech pod stołem zaśnie. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyją nam. Niech żyją nam, niech żyją nam. Zdrowiu, szczęściu, pomyślności, niechaj żyją nam. A co dzisiaj działam? A będę pryskał chwasty w jęczmieniu. Właśnie czekam, aż się trochę ściemni, aż będzie prawie że noc. Nalałem wody do opryskiwacza. Oczywiście, jaki opryskiwacz by nie był, tradycyjnie musi tutaj cieknąć z tego kranika, ale to jest życie. Dlatego wcześniej wlewam wodę, bo to się samo uszczelni. Wykapię litr, dwa i woda się zrobi cieplejsza i przestanie kapać. Także przejedziemy się dzisiaj pryskać trzydziestką. No trzydziestką pryskam, bo przecież nie będzie tak ubijać pola jak sześćdziesiątka. Chociaż to jest bardziej kwestia przyzwyczajenia, jak już się całe życie pryska trzydziestką, to trzeba pryskać do śmierci. Chociaż na początku, jak byłem młody łepek, to się pryskało dwudziestką piątką, bo był opryskiwacz termit i ten termit jakoś zawadzał w trzydziestce obłotniki albo kabinę, nie pamiętam już o co, ale wiem, że się go nie podpinało pod trzydziestkę. Ale na termita w końcu koniec przyszedł, no i jest taki ładny. Kurde, bo ładnie wygląda. Kurde, muszę to dokręcić, bo o, wasze czujne oko by zauważyło takie kapanie i byłoby niewesoło.
Może kapać, ale tylko deko. Na razie jeszcze nie ma tutaj żadnych środków chemicznych. A będę pryskał pumą z chwastoksem. Takie wiecie, żeby owsik też wzięło. Ładnie trzydziestka się prezentuje, nie? O jest, kurde, główny filar tego kanału. Już niedługo będą cztery lata, od kiedy pojawiła się piosenka o trzydziestce na kanale. Trzydziestka, trzydziestka, tak to jest maszyna. Ale powiem wam, że zrobiłem trochę lipę z golfem. Zobaczcie, kosiłem kurde kosiarką na kiju, kosą spalinową inaczej zwaną. I rozwaliłem sobie szybę. Lipa jak nie wiem, papierem trochę wziąłem, żeby się nie rozleciała, bo się pajączek zrobił. Płytki były i na nich było trochę żwiru. Samochód stał obok i dostał tym jednym żwirkiem takim. No lepiej w tom, że nie w tom, ale... Ale teraz trzeba to zmienić. Mam co prawda szybę. Kupiłem na szrocie, ale czy dam radę ją zmienić? Pamiętacie, kiedyś był taki odcinek, próbowałem założyć szybę w trzydziestce, tam co się kurde kiedyś potłukła i nie dałem rady. Zajedziemy pod garaż, żeby było bliżej. Na internetach czytałem, że jakąś ramkę się odkręca, pewnie tą. I wtedy będzie łatwiej włożyć. O, z tej strony też podkleiłem papier. Żeby w razie jak się rozleci, żeby została trochę w całości, a nie żeby się rozsypała na pół samochodu. Jak mówicie, ile taka szyba? czterdzieści złotych dałem za nią. Dobrze, że była, bo i tak trzeba było obdzwonić kilka autoszrotów, żeby ją dostać. Leci powoli. Twarde dziadostwo. Zobaczcie, można było jeździć jeszcze trochę, ale poszedłby deszcz parę razy i te papiery, co tu ponaklejałem, i tak by się rozleciały. O kurde. No ładnie wyszła nawet. Wiecie, to jest porządny samochód, tu nawet szyby są w prądzie. I nie jest taki stary, bo ma dwadzieścia lat. Widzicie, chwila nieuwagi, a ile to później roboty. Sama szyba to tam pal licho. Ale żeby po nią pojechać, obdzwonić, to przez ten czas by można pełno innych rzeczy było zrobić.
Nie, powiem wam, nawet nie będę próbował, bo tylko uszkodzę. I teraz trzeba będzie nie wiadomo dokąd pojechać, żeby taką szybę znaleźć. Jedziemy w pole. Jak tak, to cały czas w rękawiczkach, a teraz przy oprysku bez. No, no właśnie. Tak oto to, jedziemy. Jesteśmy na jęczmieniu. Zobaczcie, jaki ładny jęczmień. Siany z rozsiewacza wyszedł jak z najlepszego siewnika. Opryskiwacz jak opryskiwacz. Ważne, że działa. Dodam trochę gazu, niech się, niech się jeszcze to pobełta wszystko. Zobaczymy, czy pracuje w ogóle to mieszadło. Chyba pracuje. No i tak to wygląda. Rozsiewałem ostatnio nawóz na pszenicę. Na jęczmień też. Nie wiem, czy lepiej jest przed pryskaniem rozsiać nawozy, czy po. Jak robicie? Dałem tutaj saletry. Najważniejsze to po prostu to zrobić chyba.
Trzeba zmniejszyć ciśnienie. Mniej więcej wiem, ile powinno litrów pójść tam i z powrotem. Ja i tak będę jeszcze musiał raz przyjechać, bo tu idą dwa zbiorniki. Znaczy, no, dwieście pięćdziesiąt litrów na hektar. A tu jest dwa hektary. Dobrze, że wiatru nie ma. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście. No najlepiej jest zrobić tak, żeby ani nie jechać podwójnie, ani nie zrobić mijaka. Lepiej nie zrobić mijaka. Ale ogólnie jak jest fajnie, no to dobrze. Bardzo rzadko nagrywam opryski. Ładnie idzie, równo. Lance są rozłożone tak jak trzeba. Na takiej wysokości. No i prosto ładnie jadę, tak jak na G P S-ie by było. Teraz już trzeba zobaczyć, ile zostało litrów. No tak. Tak właśnie tyle co trzeba, siedemdziesiąt osiemdziesiąt. Czyli do połowy pola gdzieś. Czyli dobrze wycyrklowałem. Na manometrze było około piątki, strumień był ładny, wiatru nie ma. Jedziemy, bo jeszcze raz muszę tu przyjechać.
Zaraz się skończy. Już się skończyło. No ale cóż, na tyle miało wystarczyć. Na pół pola i pół pola zrobione. Na początku trochę za ostro leciało. Taki urok. No i tak wygląda u mnie oprysk. Pewnie podobnie jak u was. No to cóż, dziś to będzie na tyle chyba. Bo zaraz będzie ciemno, a ja i tak tu muszę jeszcze raz przyjechać. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!